Wszystkich.
Dzień dobry, Trzebinio! Szanowni mieszkańcy, witam dzisiaj wszystkich serdecznie zebranych. Proszę Państwa, spotykamy się w słoneczne południe na Trzebińskim Rynku, w prawdziwym sercu Trzebini, które musi zacząć bić, a rynek musi zacząć tętnić życiem. W najbliższych wyborach samorządowych będę ubiegać się o fotel burmistrza, burmistrza Trzebini z komitetu, z koalicyjnego komitetu wyborczego Koalicja Obywatelska. Proszę Państwa, jestem rodowitą trzebinianką, tutaj się wychowałam, tutaj mam rodzinę, swoich przyjaciół, znajomych i tutaj mieszkańcy obdarzają mnie swoim zaufaniem. Od wielu lat działam samorządowo i społecznie i uważam, że przyszły burmistrz powinien być samorządowcem, społecznikiem, nie biznesmenem. Dlatego razem z Państwem chcę tworzyć Trzebinię, miasto, w którym będzie się chciało żyć, pracować, mieszkać i wychowywać przyszłe pokolenie. Jako lider tej wspaniałej, zebranej tutaj drużyny będę miała przyjemność przedstawić Państwu kandydatki i kandydatów startujących z Koalicyjnego Komitetu Wyborczego Koalicja Obywatelska. Są to osoby o różnych zawodach, różnych, różnych profesjach, osoby, które na co dzień mieszkają obok Państwa, dlatego też znają Państwa problemy i potrzeby i na pewno i osoby, które na pewno te Państwa potrzeby, problemy będą starali się rozwiązywać. Trzebinia, y, Trzebinia w najbliższych wyborach siódmego kwietnia podzielona jest na trzy okręgi wyborcze i przewodniczący Platformy Obywatelskiej Trzebińskiej przedstawi Państwu zasięg tych okręgów i naszych kandydatów.
Okręg pierwszy. Osiedle Widokowe, osiedle Krakowska, osiedle Piaski, osiedle Centrum, osiedle Salwator, osiedle Trzebionka, osiedle Wodna, osiedle Górka oraz sołectwo Piła Kościelecka. Następujący kandydatki i kandydaci są naszymi y, przedstawicielami do startu w najbliższych wyborach. Piotr Szybalski, Marzena Jebuła, Teresa Jarczyk, Michał Chyla, Tomasz Kobierecki, Edyta Wygoda, Szymon Kaczmarczyk, Mateusz Leśniak, Marcin Żabiński, Teresa Koźbiak. Okręg drugi obejmujący osiedle Krze, osiedle Siersza, osiedle Gaj, osiedle Zaci- Gaj Zacisze, osiedle Energetyków i sołectwo Krzyżówka.
Kandydatami z tego okręgu są Monika Jarosińska, Anna Manik, Anna Wojciechowska, Agnieszka Biecka-Sikora, Jakub Glista, Maciej Molenda oraz Jarosław Burdzy. Okręg trzeci to Sołectwo Płoki, Sołectwo Lgota, Sołectwo Myślachowice, Sołectwo Psary, Sołectwo Karniowice, Sołectwo Królowa, Sołectwo Młoszowa oraz Sołectwo Polęcie. Kandydatami z tego okręgu wyborczego są Stanisława Szczygieł, Rafał Zieliński, Grzegorz Duda, Bożena Adamczyk, Anna Rogalska, Sławomir Martyka, Wiesław Pałubski, Katarzyna Mądry, Karolina Skraburska oraz Andrzej Kiełbalski.
Drodzy mieszkańcy, sukcesywnie, systematycznie w czasie trwania kampanii będziemy Państwu prezentować i przybliżać sylwetki naszych kandydatów oraz założenia naszego programu, zarówno na portalach społecznościowych, naszych portalach społecznościowych, jak również w wydaniu broszurowym, który ma, który niebawem, mam nadzieję, dotrze do Państwa, do Państwa rąk. Proszę Państwa, nasz program wyborczy, cele tego programu i działania przedstawiają się w czterech hasłach. Czterech hasłach. Od malucha do seniora, czysta, zielona, bezpieczna gmina, rozwój i przedsiębiorczość, przyjazna komunikacja i mieszkańcy. Wszystkie, wszystkie te cele i działania ukierunkowane są dla dobra mieszkańca, dla tworzenia miasta, w którym każdy mieszkaniec będzie się czuł słyszany, zadbany, widziany, będzie się czuł przede wszystkim, przede wszystkim bezpieczny. W swoim programie, drodzy Państwo, chcemy budować i chcemy łączyć. Chcemy wprowadzić taką transparentną komunikację władzy z mieszkańcami, jak również na bieżąco informować Państwo i, i dbać o dobre wydatkowanie środków, środków publicznych, środków publicznych, które będą służyć dobru wszystkim mieszkańcom, bo nasze hasło brzmi Trzebinia dla wszystkich! Dla wszystkich. Dlatego, proszę Państwa, namawiam Państwa i zachęcam do oddania w najbliższych wyborach siódmego kwietnia głosu na naszych wspaniałych kandydatki, kandyd-, na nasze wspaniałe kandydatki i kandydatów oraz na moją, moją skromną osobę, kandydatkę na pierwszą kobietę burmistrza w Trzebini.